Słynne schody zostały rozszalowane, jak widać, i w końcu możemy to sprawdzić. Czy aby na pewno jest prawdą to, że po rozszalowaniu głębokość stopnia będzie taka sama jak wtedy, gdy jest, gdy są one zaszalowane. Sprawdźmy to. Mamy metr, taki już trochę wysłużony. No i przed rozszalowaniem ta głębokość wynosiła dwadzieścia pięć centymetrów. No i tam użytkownicy twierdzili, że przecież to nie jest dwadzieścia pięć, tylko to jest przecież dwadzieścia dwa, ponieważ trzy centymetry to jest grubość tego szalunku. No i sprawdźmy to. No nie! Jak to jest możliwe? Jednak dwadzieścia pięć. No jednak dwadzieścia pięć. Co jest grane? No ma dwadzieścia pięć centymetrów. Gdzie leży problem z tymi schodami? Ja myślę, że to jest po prostu jakaś magia. To musi być jakaś magia. No przecież deski zdemontowałem i dalej mamy dwadzieścia pięć centymetrów. To jest coś z tym nie tak. Magiczna budowa, magiczne schody, masakra.